A, te cztery ostatnie wersje.
Ten czas ten.
Justyny mam drugą wersję.
Było losowo wybrane.
Mogę tylko popatrzeć.
A czy po prostu czytamy kartkę 4.
A dobra, tylko sprawdzić. Dobra, tutaj będziemy głosować. Dobrze, więc zaczynamy. Wariatkowo. Siedziałem sam przy żelaznym stole, razem z wieloma różnymi ja, bo z nieskończonością dokładnie byli tylko oni, stół i krzesła. Żaden nie był mną, każdy był sobą, każdy skrajnością, która zwalcza inne. Żaden nie był prawdziwą osobą, jedynie małym pierwiastkiem mnie. Wszystkie pewność siebie wielką mają, wątpliwości pozbawione tępe skały. Stać zawsze będą za swoją racją. Racją, tak, racją, przepraszam. A ja słuchać muszę ich rozmowy. Z tej dyskusji was zapoznam ledwie częścią, gdyż bardzo wielu różnie siebie w sobie mam. Miejmy z głowy spotkanie z tą różnością. 1. Posiądźmy władzę za wszelką cenę, tak powiadam. Choćby we krwi cali, zmęczeni, wejdziemy na górę ciał. Słońcem czerwonym będę, tak ludziom nadzieję dam. Dla narodu pomnik stworzę z twardych, pięknych skał. Dla władzy własnej, prawdziwie liczącej się tylko, a człowiek zwykły dla siebie mało będzie miał. Odbiorę takim żałosnym pomiotom wszystko. Są gorsi, lud ciemny dla mnie jest tylko narzędziem. Zatem dlaczego nie?
Się.
Nadejdź prędzej, o krwawa czystko.
Janek!
Miało się rymować, cicho.
2. Głupiaś, o despotyczna, zbłąkana istoto. To nie władzy człowiek szuka, bo po co ona mu? Jaki sens jest przelewu krwi za życie bez niego? Co da wspaniała korona nieszczęśliwemu? Radość wieśniaka jest lepsza niż ta króla, bo jest szlachetna i niewierna udawaniu. Przyjąć świat, jakim jest, a nie zmieniać trzeba. Radości poszukać w dniu każdym zwykłym. Ten, który znalazł szczęście, prawdziwie sięgnął nieba. Och tak, tak właśnie, przyjacielu mi najmilszy. A czym jest radość? Ludźmi dobrymi, oczywiście. Tak naprawdę jest każdy mój najukochańszy. Wszyscy my jesteśmy piękni, co jasne jest jak słońce. A przyjaźń jest to w życiu rzecz najpiękniejsza. Dla wszystkich dostępna, zjednoczy nas, mury złamie. Tylko w pięknie ludzkiego życia szukaj szczęścia, bo naprawdę jest tylko jeż przyjaźnią. Więc kochaj ludzi, bo tego ci potrzeba. Bo tego ci tylko potrzeba. Ach, ludzie zawsze i wszędzie. Niestety ich widać. Ich twarze trzywy i mordy zdradziecko średnie. Przeciętne istoty, marne i słabe. Mnie chcą otaczać? Jam jest mistrz. Mam wszystko, co tylko można najlepsze. Me werdykty nieomylne tylko być mogą, tylko me słowa tak pięknie kwiatami zasiane.
To jest tylko przyjaciel.
Zaczynaj.
To było czwarte.
To było czwarte, okej, dobrze. No to jeszcze wracamy do czwartego.
Ile to ma stron?
Me ciało jak marmur, nigdy niepoznane ze skazą.
7.
Umiejętności tylko moje wielkie, niezmierzone. Ja tylko wymykam się człowieczym pomiarom. Piąte. Obaj pacany, wy niczego nie rozumiecie. Człowiek to istota ułomna, tak jak wy wszyscy. Nieuniknione jest to, że człowiek każdy zginie. Jak mrówka w piachu, pod życiem zakopany, mała igła w stogu wielkiego wszechświata. Nieważne dla niego srebrnego odpatu rady. Człowiek istota ułomna i żałośnie słaba. Każdy jeden z dumnych, wyniosłych mądrali. Jest kłamcą i głupcem, celem mu jedynym zdrada. Szósty. Masz trochę racji, jednak nie wszyscy ludzie są tacy. Nie każdy ma siłę i wolę, gdyż perfekcja jest droga. Jednak idealny człowiek wygrywa sam, jedyny. Taka życia jedyna i perfekcyjna droga. To jest cel, który sam w sobie wszystkie inne zawarł. To jest chęć osoby własnej doskonalenia. Choć wśród wielu słabych ludzi taki pogląd umarł. Ja wiem, że cnota to jest piękna i jakże słuszna. Zwycięży ten człowiek, który ją zgłębił i uznał. 7. Smęty, mędrkowanie, brudne i nudą śmierdzące. Co wy jesteście, Mickiewicze czy Dostojewscy? Nie martwcie się, aroganci, ja już was wyleczę. Humoru trochę wam trzeba, albo bądźcie raz chamscy. Nieważne jak, ale ma być tylko dobra zabawa. Radość to nic innego jak głupie ludzkie śmiechy. Niech was nie trapią te smęty, cele i perfekcja, zatem śmiejcie się, bowiem życie jest śmiechu warte. Nie boli wcale szczęśliwego człowieka głupota. 8. Powiedz, cóż ci z radości? Jaki ma ona sens? Czy warto żyć tylko dla niej? Gdzie niby ją znajdziesz? Jesteśmy pyłem pod łóżkiem, co ledwie drażni nos. Niezauważony, niedoceniany i sam umrzesz, jak kurz bezużyteczny, któremu pozwolono być. Tak samo ty, porażko, nie wiesz, po co istniejesz. Naprawdę nie musisz i nie zasługujesz, by żyć. Jak ja i ludzkość cała jesteś tylko marnym śmieciem. Czas już klątwę naszego istnienia zakończyć. 9. Och, przyjacielu, jak ja bardzo ciebie rozumiem. Wiem też, jak można twemu nieszczęściu zaradzić. Otóż miłość, miłość, jesteś przytłoczony brakiem. Nie miłość. Ja sam dobrze wiem, jak człowieka boli samotność. Kochać i być kochanym do radości wystarczy. Wiem, choć nie wiem, ile czasu przyjdzie mi jeszcze szukać. Nie ma bowiem dla strzał Amora za mocnej tarczy. Wyczekam, ile trzeba, na pewno szczęście odnajdę. Czekam ciebie, o jedyna miłości czekamy. 10. Widzę, mój drogi, że mógłbym ci pomóc za przysługę. Małą błahostkę o tyle proszę za miłość twoją.
Na mnie zagłosuj, wtedy ukochaną ci znajdę. Naiwny głupiec. Tacy najlepiej me wpływy szerzą. Jam matematyk, literat, naukowiec, najlepszy. Wszystkich przekupię i mi jedynemu ulegną. Gdy włada się słowem, zbędna siła i mord krwawy. Po co zabijać? Można umysłami zawładnąć. Taką możliwość język daje jako jedyny. 11.
Powiedzcie mi, co z człowieka może zrobić władza? Ile dla niej poświęci, ilu porzuci, zabije. Kiedy spojrzy za siebie, czy zaboli go strata? Życie to jest droga, piękniejsza niż doczesne cele. Zapomina się o tym i mądrość lekceważy. Tak w życiu giną nieświadomi ludzie. Doświadczenia zmieniają się w przeszkody. Człowiek gardzi ciekawością, nie zadaje pytań, nie szuka odpowiedzi, ginie świat nasz mały. 12. Idioci, zgraja słabowitych hipokrytów. Co jesteście? Co wy myślicie? Niczym jesteście. Zgromadzenia tumanów, niedołężnych śmietników. Śmieszne wasze idei, sami w nie nie wierzycie. Władcy bez władzy, głupcy nadzy w swej miłości, fałszywi, marni i żałośni filozofowie. Lenie, kłamcy i napuszeni arystokraci. Sami sobie nie wierzycie, kłamliwe przygłupy. Nic nie osiągnęliście, lepiej byście umilkli. 13. Gdzie niby i kiedy? Sprzeczność się tutaj rysuje. Zostaw te zbędne i spowalniające wywody. Kłamliwe oszczerstwa, które wykluczają same siebie. Tyle wiedzy czeka, a wy co? Posłuchajcie rady. To jedyny sposób na zrozumienie świata. Kosmos i Ziemia tu dla naukowca przygody. Nauka jest piękna, potrzebna i bardzo ciekawa. Liczby są logiczniejsze od niewymiernych ludzi, lecz nawet ludzie są lepsi niż ta wasza wrzawa. 14. Nie pozwólcie, by uwięziły was opinie. Stawajcie się lepsi dla siebie samych, nie obcych. Naprawdę ludzkiej uwagi nie potrzebujecie. To jest właśnie filozofia z osób spokojnych. Ona szczęśliwych i niezależnych mędrców tworzy. Na zło upodabnia, pobudza nawet leniwych. Więc doceńcie chwilę, zostawcie zabiegane poglądy, zrozumcie w refleksji samotnej, głębokiej, prawdziwe spełnienie zawsze w sobie nosimy. 15. Podniosłe, zbędne i nudne są wasze dyskusje. Przyćmiły poezję niczym żaluzje w dzień piękny. Spowodowały obojętność na to, co piękne. Bo czymże jest polana bez koloru kwiatów? Czymże jest życie w szarości i nudzie spędzone? Piękna nie wyciągniecie z kłamliwych przemów. Władzy ani doczesnych korzyści nie szukajcie.
Życie samo jest niczym, tak jak puste jeszcze płótno. Chwytajcie za pędzel i szerzcie wszystko, co piękne. 16. Ale się mnie nazbierało z tych dyskusji wszystkich. Toż to tylko był ułamek. Zatem czym jest całość? Niby ja, ale siebie nie słyszałem wśród mnie licznych. Zabić się raczej nie chcę. Nie popędza mnie miłość. Czy jestem dzięki sposobom innych ja szczęśliwy? Czy aby na pewno jest mądra ta moja inność? Jednak coś się zgadzać zdaje, choćby fragment mały. Jednak chyba zawsze ja go znajdę w każdym mnie. I tak myślę teraz, że całkiem ładne ja mam barwy.
Piękną całość tworzą, nachodząc na siebie. Zlewają się w impresjonistyczne wzory. A przecież chciały się wzajemnie zniszczyć. Ha! Śmieszne.
Ej, mocne bardzo. Bardzo mi się podobało.
To powinien być Oscara za czytanie.
Janek, a ty to wszystko wymyśliłeś?
W ogóle, Wojtek,
Brawo, Janek.
Tak.
powiedz mi, że to brzmi trochę jak Doktor Faust.
Całkowicie racja, jakby to jest niezłe.
Ale
Trochę.
Trochę.